Pobawmy się.
Hej, dzieciaki! Musicie umieścić jak najwięcej kupek w waszych pudełkach. Trójka z was, która zbierze najwięcej kupek, zagra w wyzwanie trzech kolorowych toalet. Okej! Pierwsza gra zaczyna się teraz. Macie trzydzieści sekund. Hej, oddawaj! Koniec czasu! Sprawdźmy wasze wyniki. Aha. Mhm. Wow. Hmm. Hmm. Iwan, Maria, Stefi, wygraliście wyzwanie. Dasza i Alex, papa. Pa, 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 do zobaczenia, pa, pa, pa. Ta! Witam w głównym wyzwaniu, w którym weźmiecie udział w wielu różnych wyzwaniach. Zdobędziecie naklejki za każde wygrane wyzwanie. Kto zdobędzie najwięcej naklejek, wygrywa całą grę.
Ciekawe.
Na pewno wygram. Ha, jeszcze jedna zasada. Musicie siedzieć na toalecie bez wstawania.
Siedzieć na toalecie?
Cóż, mogę tam siedzieć godzinami.
Dokładnie, na toalety.
Całkiem wygodnie.
Wyzwanie pierwsze. Musicie wrzucić piłeczki z waszych basenów do rur o tym samym kolorze. Kto wrzuci najwięcej piłek do rury, wygrywa. Wszystko jasne?
Tak!
I pierwsza gra zaczyna się teraz.
Uuu.
Wow. Ha.
O mój Boże!
Tak, jedna trafiona.
Hmm. Aha!
Tak!
Jej!
Koniec czasu. Sprawdźmy wyniki. Iwan, wygrywasz wyzwanie. Otrzymujesz pierwszą naklejkę.
Tak, wygrałem! Wyzwanie drugie. Musicie strącić wszystkie te rolki papieru toaletowego umieszczone na piramidach, używając piłki tenisowej. Kto strąci najwięcej, wygrywa. Wszystko jasne? Bardziej niż
Jeszcze
Jeszcze
jasne.
jak!
jak!
Drugie wyzwanie zaczyna się teraz. Uuu, piłki tenisowe.
No dalej.
Stop, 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 stop. Sprawdźmy wyniki drugiego wyzwania. Wszyscy mają sześć punktów, więc wszyscy zdobywają toaletę. O, to jest remis.
O, to remis.
Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać. Wyzwanie trzecie. Okej, dzieciaki. Musicie przebić jak najwięcej balonów, używając rzutek. Kto przebije najwięcej, wygrywa.
Przebijanie balonu e, to nie jest moja ulubiona rzecz.
W takim razie przegrasz, Maria. Haha.
Przestańcie, zagrajmy.
Nie potrzebujemy stopera w tym wyzwaniu, ale potrzebujemy tego, rzutek.
Uuu.
Niech rozpocznie się gra. Spróbujmy potrójnego rzutu.
Spróbuję dwoma naraz.
Tak, to jest takie zabawne. Ciii, ona boi się pająków. Stefi, patrz, tam jest pająk, uciekaj!
Bardzo sprytnie, Iwan. Ja już nie boję się owadów.
Ech, warto było spróbować. Dzieciaki, to było wspaniałe. Sprawdźmy wasze wyniki. Maria wygrywa! I to ona zdobywa naklejkę. Wyzwanie czwarte. Kolejne. Musicie wrzucać kubki do toalet w waszym kolorze. O tak! Wszystko jasne?
Wszystko jasne.
Wszystko jasne. Kto wrzuci więcej, wygrywa. Chcę już zaczynać, zaczynajmy! A gra rozpocznie się teraz.
Wow, jej!
Spudłowałem. Nie, prawie. Koniec czasu. Sprawdźmy wyniki. A zwycięzcą jest... Maria!
Uuu.
Co znaczy, że zdobywasz naklejkę. Świetna robota, Maria! A zwycięzcą jest... Maria!
Jej!
Dobra robota. A oto nagroda.
Tato, tato, chcemy się bawić!
Chcecie zagrać w challenge tajemniczych pudełek?
Tak!
Wow, chodźmy! Tajemnicze pudełka.
Wow!
Wow! Mnóstwo kolorów!
I numerów! Tajemnica! Wow! Numer jedenaście, jej!
Jaki jest twój numer, bo zapomniałem?
Jedenaście.
Jedenaście, tak, okej. Jesteś gotowa?
Tak.
Wow! Nie bój się.
Jej!
Niżej. Jak myślisz, co to? Jest jak kamień, ale żyje. Co czujesz? Co to jest? Jest słodkie, bardzo słodkie. Jakie zwierzę jest bardzo twarde?
Żółw?
Żółw, masz rację. Spójrz. Małe żółwie. Możesz wziąć jednego. Weź, proszę. Takie malutkie.
Oh yeah! Wow! Są takie słodkie.
Numer dziewięć.
Numer dziewięć?
Dziewięć, tak. Wow, ale super! Musisz zgadnąć. Włóż ręce do środka pudełka. Co to jest?
To zabawkowy samochód?
Nie, ale na pewno znasz tę postać.
Czy to tort?
Świetna robota, Alex! Kto to jest? Jakieś pomysły?
Nie.
Nie? A teraz? Jakieś pomysły?
Tak, Mario!
Zgadza się i księżniczka! Mario i księżniczka! I jabadabadu! Świetnie, Alex! Di, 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 di. Jesteście gotowi na challenge z prawdziwym tańcem? Ja też chcę spróbować. Sprawdźmy nasze tajemnicze pudełko. Dziesięć. Iwan, to jest słodkie. Jakieś pomysły? Co myślisz? Jaszczurka? Blisko, blisko. Czuję y, ogon. Myślę, że to coś takiego jak duża jaszczurka, albo... Dotknąłem jej skóry. Bądź dzielny. Nie bój się. Nie zrobi ci krzywdy. Jest słodka. To chyba ogon. Tak, tak. Gotowy? Co myślisz? To rodzaj jaszczurki. Duża. Nie wiem. Iguana! Tak, zgadza się. Jest słodka. Chcesz ją dotknąć?
Tak.
Uch, jest słodka. Piękne zwierzę.
Tak.
Okej, teraz moja kolej. Numer osiem!
Jesteś gotowa?
Tak.
Wow.
Ale na początek sprawdzę.
O, co tam masz za urządzenie?
Słyszę jakieś niuchanie. I pachnie źle.
Gotowa?
Tak. Ach, boję się.
Nie obawiaj się.
A czuję coś.
Głębiej, głębiej.
O! Au!
<laughs>
Boję się!
Obie dłonie, obie dłonie.
Obie dłonie, obie dłonie.
On się rusza, albo one się ruszają. Myślę, że to jeż.
Tak, to jeż. Ale teraz musisz odgadnąć kolor. To nietypowy jeż, wiesz?
Mm, może biały?
Tak, biały! Jesteś bystra, piątunia. Chcesz je poznać?
Jakie urocze!
Weź go na rękę.
Gryzie mnie.
Nie, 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 nie.
Okej, papa, ziomki!
Papa. Dzieciaki, mogę spróbować?
Tak, jasne.
Jasne!
Do dzieła.
Denerwuję się. To trudne.
Wow!
Jest podzielony na dwie połowy.
Którą rękę włożyć najpierw?
Tę, tę, tę.
Tą.
A, coś klejącego. Co to jest? To galaretka?
Tak!
Galaretka, naprawdę?
To prawie jak galaretka.
Tak!
Prawie jak galaretka. Tak, jest smaczne?
Tak.
Tak, tak.
Tak, a co z prawą ręką?
Włóż swoją rękę.
O, talerzyk, zdecydowanie talerzyk. Robaki?
Tak!
Naprawdę? To lepiej spróbuję tego.
I spójrz na to. Chodźmy.
Papa.
Teraz ja.
Numer jeden. Gdzie on jest?
Tu jest.
Tak, zgadza się. Jesteś gotowa?
Tak.
Wow, użyj dłoni. Gotowa?
Tak.
I co myślisz?
Burgery.
Tak, zgadza się. Szybciutko. A co masz pod lewą dłonią?
Cukierka.
Cukierek. Jakiego rodzaju?
Burger.
Też burger. Tak. Dasza, jesteś taka sprytna. Dwa burgery, słodki burger i prawdziwy. Mmm. Pycha. Chodźmy.
Do dzieła. Sześć.
Już tu jestem.
O.
Sześć.
Tak, sześć.
Jesteś gotów?
Tak.
Włóż dłonie do środka. Nie martw się. To smaczne.
Smaczne.
Smaczne, smaczne. Dotknij.
Nie, nie chcę. To coś żywego znowu.
Nie bój się.
I co myślisz?
O, czy to jaszczurki?
Jaszczurki. Tak. Ile ich jest?
Zobaczmy.
Jedna.
To druga?
Dwa.
Trzecia.
Tak jest.
Pięć?
Tak.
E, sześć.
Łącznie sześć, tak. I jeden pająk. Wow, jest taka słodka. Wow.
Chcę złapać tę.
Nie są niebezpieczne.
Tak.
Jedna po drugiej. Udało ci się. Świetna robota.
Teraz ja chcę spróbować.
Okej, jesteś gotowa?
Tak.
Do dzieła! Sprawdź. Jak myślisz, co to jest?
Barbie.
Lalka Barbie, tak! I co jeszcze? A co Barbie ma na głowie?
Krewetkę.
Krewetkę, tak!
Nie lubię krewetek.
Nie lubisz krewetek? Ach, spójrz! Jak kapelusz! <laughs> Widzisz? To dziwne.
Jaki dziwny kapelusz.
Idziemy?
Mhm. Mam nadzieję, że tym razem mi się poszczęści.
Gotowa?
Tak.
To mi się podoba, Maria. Naprawdę mi się podoba. Na górze. Co to jest, jak myślisz?
To coś, to coś...
Coś co?
Coś zimnego.
Coś zimnego, tak. Prawdopodobnie lód.
I coś smacznego. Myślę, że to lody.
Tak, zgadza się. <laughs> Sok.
O, lubię pomarańczowe.
Pomarańczowy. Myślisz, że to pomarańcza? Pomarańczowy.
Mango.
Jagody. Na zdrowie.
Na zdrowie.
Ponownie moja kolej. Trzy.
Więc numer trzy.
Gdzie on jest? O, trzy.
Aha, o. To będzie bardzo trudne. Co myślisz?
O, to Nutella. Tak myślę.
Tak, masz rację. To łatwe. Łatwe, kolego. Wyborne.
Tak.
Chodźmy.
Hmm, zostało tylko jedno pudełko.
Co to jest?
A, to żyje. Rusza się. A, <laughs> okej.
Chcę spróbować. Co to jest? Potwór? Kto to jest? To głowa!
Teraz możecie spojrzeć.
To był tata!
To ja! Kto mnie tu wsadził? Ups. Zepsułem pudełko. Ups.
Ruszajmy! Woohoo! Woohoo!
Ups, hej! No! Stop, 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 stop! Zbudujmy przyczepę w naszym ogródku. Wow! Nie, nie, nie. Za drogie. O, o tego dokładnie potrzebujemy.
Doskonale!
Tak.
Wow!
Wow, jest paczka!
Otwórzmy. Co to jest?
Co to jest?
Fuj!
Musimy to posprzątać.
Tak!
Super!
Nieźle!
Popcorn.
A.
Ua!
Zacznijmy budować! Potrzebuję wkrętarkę. Wow! Doskonale! Świetnie sobie radzisz. Dobrze, dobra robota.
Aha!
O, tak! Tak!
Dobrze.
Jej!
Potrzebujemy okien.
Tak!
Aha!
Teraz musimy to wyciąć.
Potrzeba coś wyciąć?
Tak.
Tak.
Mogę wam pomóc! Wow! Fantastycznie. Wow! Muszę uciekać.
Pomalujmy przyczepę na niebiesko.
Nie, zrobimy różową. Różowa.
Niebieska.
Różowa.
Niebieska.
Różowa.
Niebieska.
Różowa.
Stop, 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 stop. Pomalujemy na oba, ok?
Tak.
Tak.
Niebieska dla Iwana, różowa dla Marii.
O tak. O tak.
Doskonale!
Super.
Czas wstawić drzwi. Perfekto!
Hmm. Tak lepiej.
Iwan, fuj! Musisz użyć do tego kleju.
Wow.
O tak.
Czas na zasłony.
Okej.
O tak. Ale to piękne.
Wow.
Pomóżcie mi zbudować płot.
Okej. O tak.
I również będziemy musieli zbudować ścieżkę.
Mocny.
O tak.
Dobra robota!
Wow.
Fantastycznie! Wow! Hmm, czegoś brakuje. A, mam pomysł. Sprawdźcie to, dzieciaki!
Ale to ekstra. Tak.
Ja też chcę mieć zjeżdżalnię.
Pewnie, bez obaw. Daj minutkę. Maria, twoja zjeżdżalnia gotowa.
Tato, jesteś najlepszy.
A to nie wszystko. Zobacz, co zrobiłem na dachu.
O tak.
Wow, chcę spróbować.
Wypełnijmy basen O nie, to pułapka! Utknąłem! Wow!
Chodźmy do środka.
Tak!
Nic tu nie ma. Jest pusto.
No to ją wypełnimy.
Super!
O, tak.
Pobawmy się. Kto szybciej nadmucha balon?
Tak.
Uh-oh.
Skończyłem. Patrz.
Co?
Pomogę ci. Nie ma za co, siostro.
Dziękuję, bracie.
Dzieciaki, patrzcie, co mam!
Jakie piękne zabawki.
Czas na bitwę na poduszki.
O?
Hej! Dzieciaki, przestańcie się bić! Patrzcie, co dla was mam!
Tak. Aha. Wow, to jest super, widzicie?
Wow, jak pięknie!
Doskonale! W końcu mogę trochę odpocząć.